Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki Betclic drugiej ligi, w którym Zagłębie Sosnowiec pokonało Olimpię Grudziądz 2-1. W pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Grzegorz Niciński. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. Pierwsza kolejka to zawsze wielka niewiadoma. My po grach kontrolnych przyjechaliśmy na pierwszy mecz drużyny, która jest solidna, która jest dobra i mieliśmy tego świadomość, gdzie przyjeżdżamy. Mieliśmy swój plan, strzeliliśmy szybko bramkę, ale byliśmy słabsi do 30 minuty. Drużyna Zagłębia miała dużą przewagę. Po tej nieszczęsnej czerwonej kartce musieliśmy zmodyfikować nasze ustawienie. W drugiej połowie staraliśmy się utrzymać ten korzystny dla nas wynik. Mieliśmy jakby dwie sytuacje, ale w przekroju całego meczu byliśmy słabsi, trzeba to powiedzieć. Ja jestem zbudowany jakby moją drużyną, determinacją, zaangażowaniem. Do końca chcieliśmy ten wynik dotrzymać. Nie udało się, to jest pierwsza kolejka. Nic, pracujemy dalej, przed nami kolejny tydzień pracy i też trudny mecz z Polonią Bytom. Mówię, momenty były niezłe, ale myślę, że dzisiaj wygrał zespół lepszy, bardzo zdecydowany, który dobrze wszedł w mecz, mimo to, że strzeliliśmy bramkę, ale drużyna Zagłębia nas zdominowała. Tak jest. Przegrywamy pierwszą kolejkę, ale na pewno nikt się w Grudziądzu nie podda i będziemy dalej szukali punktów na terenie Polonii Bytom. Dziękuję.
Witam serdecznie. Bardzo się cieszę z tego zwycięstwa. Wszyscy wiemy doskonale, jak zaczyna się sezon. Dużo jest niewiadomych. Oczywiście mecze kontrolne, które graliśmy, jednak nie pokazują tego, co liga. I to dzisiejsze zwycięstwo. To dzisiejsze zwycięstwo bardzo, bardzo mnie cieszy. Chłopaki walczyli od samego początku do końca. Uważam, że weszliśmy bardzo dobrze w mecz. Pierwsze 30 minut, to co żeśmy sobie zakładali, ten plan został wykonany. Straciliśmy bramkę po kontrataku. Wiedzieliśmy o tym, że coś takiego może zaistnieć. Wydaje mi się, że była ręka, ale to oczywiście interpretacja sędziowska była inna, z tym nie można już dyskutować, stało się. I później troszeczkę trochę nerwówki w końcówce złapaliśmy, bo nie mogliśmy przebić się przez ten blok defensywny, który Olimpia Grudziądz ustawiła. Ciężko się gra zespołom w Polsce, nie tylko nam, ale w Polsce ogólnie w ataku pozycyjnym.
Ogólnie muszę przyznać, że jestem zadowolony. Wiem, że dużo kibiców dzisiaj czekało na to zwycięstwo. Bardzo się cieszę za to, ilu się naszych fanatyków tutaj zebrało, ilu przyszło na ten piękny stadion. To też były momenty, że ponosiło nas bardzo mocno poprzez ich doping. Tak więc wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich fanów.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Łukasz Maj, Zagłębie Sosnowiec.pl. Ja mam pytanie o skład na dzisiejszy mecz, bo tu wyszedł praktycznie ten sam skład, co na sparring z rezerwami Legii, za wyjątkiem Emanuela Agbora, ale jego obecność chyba wynikała z tego, że sprawy formalne, tak, nie zostały załatwione.
Tak, dokładnie. Sprawy formalne nie zostały do końca załatwione. Myślę, że w przyszłym tygodniu powinno być to już wszystko skończone. No, żałuję, że go nie miałem dzisiaj, bo na pewno też by nam pomógł i prawdopodobnie gdzieś by dostał szansę, którą na pewno przy tych sytuacjach, które dzisiaj stwarzaliśmy, by wykorzystał, ale ja patrzę na to trochę inaczej. Cała drużyna dzisiaj walczyła i nie tylko tutaj chciałbym podkreślić zawodników, którzy wyszli na mecz w pierwszym składzie, czy w ogóle dzisiaj zagrali, tylko całokształt, tak? Jest to nowy zespół, który no też widać, że jeszcze dużo pracy przed nami, jeśli chodzi o zrozumienie się na granie takiego w takich automatach. Pierwsze 30 minut to pokazało, że to wszystko dobrze wyglądało, natomiast gdzieś później to żeśmy to zgubili. I takie wejścia takich zawodników czy całej drużyny to jest właśnie ten cały nasz obóz i ta drużyna naprawdę to jest, widać, że to się robi z tego kolektyw, dlatego nie tylko tym, co grali, tym, co weszli, ale też chciałbym podziękować tym, co byli na obozie, tym, co walczą o pierwszy skład.
Czy też było widać, że ta dosyć głupio stracona bramka nie podłamała zespołu i nawet ci, którzy tam najbardziej zawinili, jakby chyba szybko zapomnieli o tych swoich błędach i widać było, że grali mocno do przodu, jak Bartosz Boruń czy Bartosz Zawojski, dla którego to był w ogóle debiut na tym poziomie.
Dokładnie, cieszę się z tej reakcji zespołu. Zespół jest mocny, zespół wie, o co miał grać i konsekwentnie dążyliśmy do zwycięstwa, konsekwentnie dążyliśmy do strzelenia tej drugiej bramki i to jest też właśnie zasługa takiego mentalu, takiego ukierunkowania zawodników na zwycięstwo.